Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim perfumowym kanale. Ja jestem Bartek, a dzisiaj zapraszam Was na film o tanich perfumach na lato. Zanim zaczniemy, chciałbym Was jak zwykle zaprosić do sklepu zapachniści kropka p l, który jest partnerem mojego kanału. Znajdziecie tam odlewki oryginalnych perfum, co jest super opcją, jeżeli po prostu chcecie kupić perfumy w mniejszej ilości, przetestować kilka perfum bez wydawania pieniędzy na pełne flakony, albo po prostu mieć przy sobie jakąś małą ilość ulubionych perfum. Sprawdźcie ofertę sklepu zapachniści kropka p l, odwiedźcie także fanpage Zapachniści na Facebooku, a ja zapraszam Was także na moje social media, takie jak mój Instagram bartek w kropka perfumy albo moja perfumowa grupa na Facebooku. Dołączajcie, lajkujcie, zapraszam. Do odcinka wybrałem perfumy, które kosztują max sto do stu dwudziestu złotych za sto mililitrów, także takie dosyć właśnie budżetowe propozycje, a moją pierwszą propozycją jest Lacoste Blanc, znana także jako White. Letni klasyk od Lacoste. Bardzo czysty, jasny wydźwięk, sporo cytrusowej kremowości. Zapach jest mega uniwersalny, nada się na co dzień świetnie, ale także do takich bardziej mm, eleganckich ubiorów letnich również. Dosyć ciekawym akordem jest tutaj akcent skóry, mm, który nie jest super wyczuwalny, ale bardzo fajnie komponuje się z kolei z akordem drzewnym i one razem są taką trochę męską przeciwwagą, można tak rzec, nadają drugie dno. Nadaje także męskości, czyni kompozycję bardziej interesującą, oryginalną. No i to naprawdę, naprawdę na duży plus. Generalnie Lacoste Blanc jest zapachem raczej codziennym, raczej mainstreamowym, ale wydaje mi się, że właśnie wśród tych wszystkich dość podobnych, cytrusowo podobnych, powiedzmy letnich świeżaków, rzeczywiście Lacoste Blanc się wyróżnia. Wyróżnia się na plus, nie bez powodu jest bardzo szeroko polecana. Jest polecana także przeze mnie, sprawdźcie koniecznie Lacoste Blanc. Moja druga propozycja to Moschino Forever. Jest to zapach, który dość często na moim kanale gości. No i ja go często określam jako taką włoską klasę. I tutaj no, zdania po prostu nie zmieniam. Jest to połączenie cytrusów, piżma i pieprzu. I to razem tworzy naprawdę genialną, bardzo klasycznie pachnącą mieszankę. Fantastyczną, ale autentycznie. Mi się ten zapach bardzo podoba, wciąż jest mało popularny, wciąż jest niedoceniany, ale w mojej opinii gra świetnie. Mi się kojarzy bardzo z Włochami, kojarzy mi się z tamtejszą właśnie letnią modą, jakąś taką rozpiętą koszulą, podwiniętymi rękawami. To działa naprawdę super. I właśnie te cytrusy plus ta, ten pieprz, to piżmo, które nadaje takiej męskości, jednocześnie elegancji. I te cytrusy, które kojarzą się z Włochami, To jest świetna, świetna kompozycja, świetne połączenie, które wspaniale sobie daje radę. I dziwi mnie, że nadal ten zapach jest mało popularny, dziwi mnie, że jest mało znany. No, co prawda na mojej grupie, na perfumowej grupie, coraz częściej widzę posty właśnie z tym zapachem, z, z tym zapachem jako nowy zakup. Mnie to cieszy, uważam, że Moschino Forever zasługuje na nieco więcej rozgłosu i ja właśnie te nieco więcej rozgłosu mu daję. Sprawdźcie koniecznie Moschino Forever. Propozycja numer trzy, Lalique White. Perfumy, które dla mnie przynajmniej pachną taką sterylną czystością. Niektórym się kojarzą ze szpitalną czystością, jeszcze innym z czystością takiej świeżo wypranej białej koszuli. Jedno jest pewne, zapach jest bardzo oryginalny, zwłaszcza jak na perfumy letnie. Co więcej warto dodać to to, że warto, naprawdę warto dać tym perfumom chociaż piętnaście minut na skórze. Dlatego, że otwarcie nie jest jakieś super fajne. Mi osobiście otwarcie podoba się najmniej z, ze wszystkich faz trwania tego zapachu na skórze, ale właśnie po piętnastu do dwudziestu minutach zapach staje się naprawdę o wiele, wiele przyjemniejszy, o wiele fajniejszy w odbiorze, a przy tym wciąż bardzo oryginalny, wciąż czysty, wciąż bardzo, bardzo właśnie taki świeżo czysty i uważam, że super to działa. Jest to oryginalne, jest to ciekawe, jest to niebanalne. Właśnie zwłaszcza, zwłaszcza jak na zapach letni, których mamy mnóstwo, które są często na jedno kopyto, a Lalique White stara się trochę te schematy przełamać. Jeżeli zależy Wam na czymś czystym, świeżym, niezwykle jasnym i ciekawym w odbiorze, to sprawdźcie koniecznie Lalique White. Propozycja numer cztery, Ferrari Noble Fig. Jest to mój ulubiony zapach od Ferrari, który jednak nie cieszy się jakąś wielką popularnością, a szkoda. Ma on takie nuty jak liść figi, który jest naj, najważniejszym aktorem. W tym zapachu jest także szałwia, jest mandarynka, pieprz, irys i to wszystko nadaje kompozycji takiego dość słodkawego, bardzo naturalnego wydźwięku. Ja osobiście ten zapach porównuję w swojej głowie do takiej sytuacji, kiedy w letni dzień, ciepły letni dzień, jakoś leniwie się przechadzam po sadzie owocowym, wieje lekki wiaterek i właśnie gdzieś tam z oddali czuję jakieś rośliny, jakieś nawet może zioła, jakieś właśnie owoce lekko słodkawe i to wszystko, wszystko tworzy bardzo fajną mm, kompozycję i to wszystko czuć tak właśnie jakby z oddali, ponieważ Noble Fig jest kompozycją bardzo subtelną w wyrazie, no i to super, mi się to bardzo podoba. Jest to świetny zapach chociażby na jakieś letnie śluby na przykład, ponieważ jest lekko słodkawy, taki można powiedzieć, że ta jego subtelność sprawia, że jest on nienachalny, mógłby się nadać na przykład do biura z tego względu, ale właśnie ta słodkawość owocowa, lekka, z kolei mu nadaje takiego może, może nie tyle zabawowego, co pozytywnego takiego wydźwięku. Taki jest uplifting. Nie wiem, jak to powiedzieć po polsku, mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. I właśnie ze względu na to, na elegantsze, radośniejsze okazje, w mojej opinii sprawdzi się super. Ja Wam bardzo polecam Ferrari Noble Fig. Propozycja numer pięć. Rasasi Egra. Egra to całkiem niezły klon Green Irish Tweeda od Creeda. I oczywiście w bezpośrednim porównaniu Green Irish Tweed wygrywa bez problemu z Egrą. Jest bardziej naturalny, jest głębszy, jest ciekawszy, przyjemniejszy w odbiorze. Ale jeżeli spojrzymy na cenę, no to Egra wcale nie przegrywa aż tak mocno, wcale nie jest z nią aż tak źle. Mamy ten taki bardzo, bardzo charakterystyczny akord świeży, taki wodno-zielony powiedzmy, jaki możemy również znaleźć w Irish Tweedzie. No i jeżeli spojrzymy na cenę, to jest naprawdę nieźle. To znaczy nie jest tak, że Egra odrzuca jakąś sztucznością, plastikowością. Nie. Wydźwięk jest całkiem naturalny jak na zapach w tej cenie. No i jeżeli ktoś nie zna Creeda, no to nie będzie mu to powiedzmy jakoś szczególnie przeszkadzało, że głębia zapachu nie jest zbyt duża, że ta naturalność jest jednak gorsza, zwłaszcza w otwarciu. No ale tak czy inaczej za tę cenę jest to naprawdę bardzo, bardzo dobra propozycja, świeża, dość naturalna, ciekawa. Sprawdźcie Rasasi Egra. No i propozycja numer sześć. Banana Republic Pure White. I co ciekawe, jest to kolejny zapach na tej liście z kolorem białym w nazwie. Dopiero jak tę listę sporządziłem i się już przygotowywałem bezpośrednio do nagrywania, to to zauważyłem. Mamy bowiem Lacoste Blanc, znaną także jako White, mamy Lalique White, no i teraz właśnie Banana Republic Pure White. No cóż, zapachy są letnie, być może nie jest to dziwne, ale jest to taka jakby ciekawostka. Kolejny bardzo czysty zapach, tutaj jednak z herbacianym akordem. Na początku najlepiej wyczuwalnymi nutami są chociażby takie akordy jak akord cytrusowy, jak herbata. Można także się doszukać liścia fiołka, jaśminu. Natomiast potem z czasem do głosu dochodzi piżmo. No i im dalej w las, tym więcej jest piżma i piżmo staje się takim głównym aktorem. Natomiast tutaj, na szczęście, jest ono wzbogacone o herbatę, jest także trochę cytrusów. No i to powoduje, że rzeczywiście wydźwięk jest taki dość czysty dzięki temu piżmu. Natomiast dzięki herbacie, dzięki cytrusom jest to wciąż zapach fajny do noszenia, ciekawy, interesujący, naturalny, to też warto podkreślić. No i mamy tutaj takie klimaty może nawet lekko mydlane, czyste, ale właśnie z takim herbacianym akordem, który bardzo, bardzo nam to powiedzmy świeże, czyste mydełko urozmaica. Zapach jest przy tym bardzo, bardzo prosty, naturalny, fajny, jakościowo.
I idealny dla takich osób, które lubią właśnie świeżość i prostotę. No i była to już moja ostatnia propozycja, także no nieubłaganie mój odcinek dobiega końca. Mam nadzieję, że Wam się podobał, mam nadzieję, że wybierzecie z niego sobie coś dla siebie, a ja już się z Wami bardzo serdecznie żegnam. Pamiętajcie, żeby zerknąć na ofertę sklepu zapachniści kropka p l. Pamiętajcie także o dołączaniu do mojej perfumowej grupy na Facebooku, followowaniu mojego Instagrama bartek w kropka perfumy oraz subskrybowaniu mojego kanału. Dzięki serdeczne za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!